Witam serdecznie Państwa na czternastym posiedzeniu Rady Ministrów. Po pierwsze chciałem Państwa poinformować o podjęciu decyzji wspólnie z ministrem spraw wewnętrznych i administracji, który wyda dzisiaj za chwilę stosowne rozporządzenie o ponownym otwarciu przejść granicznych, kolejowych i drogowych, tych, które zostały zamknięte w związku z manewrami Zapad i, co zrozumiałe, ze wzrostem zagrożenia i niestabilności politycznej i tej faktycznej przy naszych granicach, w naszym, w naszym regionie. Jak wiecie, ćwiczenia Zapad zakończyły się, równocześnie odbywały się na dużą skalę sojusznicze ćwiczenia na terenie Rzeczpospolitej. Byliśmy na tych ćwiczeniach wspólnie z ministrem Obrony Narodowej i chciałem tu podziękować i pogratulować. Proszę przekazać jeszcze od całego rządu wyrazy uznania za przeprowadzenie wspólnie z naszymi sojusznikami ćwiczeń, które zostały ocenione jako udane i, i z całą pewnością generalnie sytuacja nie jest radosna i nie, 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 nie daje nam satysfakcji czy, czy, czy zadowolenia. Wiadomo, że związana jest z napięciem, z wojną w Ukrainie, ale chyba mamy powód do satysfakcji, jeśli porównamy, jak ocenia się skuteczność, zakres, charakter ćwiczeń przeprowadzonych w Polsce, głównie z udziałem polskich sił. Znaczy to były przede wszystkim polskie ćwiczenia, chociaż, jak już powiedziałem, z udziałem naszych sojuszników, ale były zdecydowanie lepiej oceniane niż te nieprzyjazne nam ćwiczenia po drugiej stronie granicy, ćwiczenia Zapad. Zostawiam już ekspertom i wojskowym ocenę, dlaczego, dlaczego tak się dzieje, ale z naszego punktu widzenia to zwiększa poczucie bezpieczeństwa. Tak jak zapowiadaliśmy, zakończenie tych manewrów no, zmniejsza, bo nie powiem, że eliminuje, ale zmniejsza rozmaitego typu zagrożenia związane z agresywną postawą naszych wschodnich sąsiadów. No i biorąc pod uwagę oczywiście także interesy gospodarcze polskich przewoźników, także P K P Cargo, uznaliśmy, że ten środek zapobiegawczy spełnił swoje zadanie i oczywiście to narzędzie pozostaje dalej w naszym ręku i jeśli będzie taka potrzeba, jeśli wzrośnie napięcie albo agresywne zachowanie któregoś z sąsiadów, to nie będziemy się wahać i podejmiemy ponownie decyzję o, o zamknięciu przejść granicznych. Ale w tej chwili wydaje się, że te bezpośrednie powody wygasły, dlatego proszę pana ministra o przeprowadzenie tej, tej, tej operacji i to oznacza, że w ciągu dwudziestu czterech godzin, tak?
Jest taka zgoda.
Jutro zero zero, to znaczy z dziś na jutro, czy z jutra na pojutrze?
Z jutra na, na pojutrze.
Czyli za pół, półtora dnia, tak? Czyli, czyli z środy na czwartek o północy przejścia graniczne zostaną y, otwarte. Chcę także poinformować i tu dziękuję panu ministrowi Klimczakowi. Nie ma go dzisiaj w tej chwili z nami. Był ze mną w, w Gdańsku, gdzie otwieraliśmy targi kolejowe Trako w symbolicznym dniu w dwustulecie historii kolei. I muszę z satysfakcją powiedzieć po takich jeszcze nieformalnych konsultacjach i rozmowach z dwoma głównymi firmami, Pesą i Newagiem, że jest bardzo prawdopodobne, że będziemy mieli chętnych do tego wielkiego przedsięwzięcia, jakim są koleje dużych prędkości trzysta plus. Ja wiem, że ciągle w Polsce nie brakuje niedowiarków i malkontentów, ale chcę powiedzieć, że dzisiaj spotkałem, rozmawiając, wymieniając uwagi z dziesiątkami menedżerów, właścicieli firm, ekspertów, kolejarzy tam w Gdańsku, widziałem wokół siebie pasjonatów i ludzi, którzy wierzą w to, że polska kolej może być i będzie najlepsza w Europie. Najlepsza to znaczy najbardziej dostępna i najszybsza w Europie. I coś mi intuicja mówi, że wyzwanie, jakie rzuciłem dzisiaj publicznie prezesom PESY i Newagu, zostanie podjęte. To znaczy, że polskie firmy zdecydują się na udział w tym, w tym wielkim przedsięwzięciu, ale zobaczymy, dajmy im jeszcze kilkadziesiąt godzin czasu do namysłu. No, sprawa jest bardzo poważna i oczywiście wymaga partnerów także zagranicznych ze względu na wyzwania czysto technologiczne. Obejrzałem w Gdańsku przy tej okazji między innymi rozjazdy kolejowe. Hitachi produkuje je w Poznaniu w Polsce, ma własny zakład i to są te najnowszej generacji rozjazdy odporne na cyberataki i dostosowane do prędkości trzysta plus. Nie muszę nikomu, kto chociaż raz w życiu pociągiem jechał, a wszyscy jechaliście pociągiem, co znaczy yy, taka prędkość na rozjazdach kolejowych w sytuacji, gdybyśmy nie mieli pewności, że dysponujemy czymś najnowocześniejszym i bezpiecznym. Także to tylko jeden z przykładów, że jeśli się mocno wierzy w jakąś, w jakąś ideę, wielką, wielką wizję, a niewątpliwie koleje dużej prędkości trzysta plus to jest ta wielka wizja, to można góry przenosić, a w tym przypadku można rozpocząć te wielkie, wielkie inwestycje. Zobaczymy, tak jak powiedziałem, targi będą trwały jeszcze dwa dni, jeśli dobrze pamiętam, więc no, tak jak powiedziałem, mam przeczucie, że dostaniemy ciekawą informację i taką optymistyczną informację od naszych, naszych firm, które to wyzwanie chyba przyjęły. To tyle, jeśli chodzi o słowo wstępu. Państwu już dziękuję.